Wiem ja, bo mi o tym mama powiadała, żem dziecię tej ziemi, żem jest Polka mała.
I wiem, jak mi Polska jest droga i miła, bom się w polskiej mowie pacierza uczyła, bo mnie polskie niwy chlebem swym karmiły, bo mnie polskiej pieśni skowronki uczyły, bo mnie tam na niebie strzeże Matka Boska, ta polska królowa, nasza Częstochowska, bo przy Bożym tronie polscy święci stoją i co dzień się modlą za ojczyznę moją. Więc i ten paciorek polskiego dziewczęcia przyjm, o wielki Boże, w ojcowskie objęcia.
Bo on się z mej duszy wyrywa jako łkanie, ojczyznę kochaną racz nam wrócić, Panie.